Paweł, będę potrzebować wolnego w ten piątek. Mam pogrzeb teścia. Radku, bardzo mi przykro, ale w ten piątek mamy ważną wizytę klienta, dlatego twój wniosek o urlop będę musiał niestety odrzucić. Co ty mówisz poważnie? Owszem. Przypominam, że tym klientem opiekujesz się ty, więc twoja obecność podczas tej wizyty jest absolutnie kluczowa. Ty w ogóle rozumiesz, co ja do ciebie mówię? Mam pogrzeb w rodzinie i potrzebuję urlopu okolicznościowego. A czy ty rozumiesz, co ja do ciebie mówię? Mamy wizytę twojego klienta, więc nie ma opcji. Nie możecie tego pogrzebu, nie wiem, przełożyć na sobotę? Żartujesz, prawda? Po prostu pytam o możliwości. Klient przylatuje specjalnie dla nas, więc byłaby wielka szkoda, gdyby... Słuchaj, ja rozumiem, że wizyta klienta jest ważna, ale pogrzeb teścia jest znacznie ważniejszy. Także, czy tego chcesz, czy nie, w piątek mnie nie ma. To się jeszcze okaże. Dawid, widziałeś może Radka? E, nie, nie widziałem, ale z tego co kojarzę, to dzisiaj go chyba nie będzie. Jak to nie będzie? No, normalnie. Podobno ma dzisiaj pogrzeb teścia. Wiem, ale dzisiaj ma również wizytę klienta. Wizytę, którą miał koordynować osobiście. Nie wierzę. Klient będzie tu za piętnaście minut, a my nie mamy nawet... Paweł, wyluzuj. Tego klienta znam również ja, więc temat mogę za Radka ogarnąć. Naprawdę? Tak, naprawdę. Słuchaj, chłopak ma teraz swoje zmartwienia, więc daj mu już spokój. Niech się skupi na rodzinie. Dzięki, Dawid. Naprawdę doceniam twoją inicjatywę. Ale Radkowi na pewno tego nie odpuszczę. I właśnie dlatego wnioskuję o nałożenie na Radka kary porządkowej. Jego niesubordynacja naraziła naszą firmę na utratę zaufania klienta. Utratę zaufania klienta. Paweł, po pierwsze, kary porządkowe są ograniczone do bardzo konkretnej listy przewinień i korzystania ze swoich praw na tej liście po prostu nie ma. Ale... A po drugie, nawet gdyby ta lista była dłuższa, to nie widzę powodu, aby Radka karać za cokolwiek. O czym ty mówisz? O tym, że to ja podpisałem jego wniosek o urlop okolicznościowy. Ty? Ale dlaczego? Ano dlatego, że udzielenie urlopu okolicznościowego to nie jest nasza dobra wola, Paweł. To jest nasz obowiązek. Zresztą, nawet gdybyśmy jako pracodawca takiego obowiązku nie mieli, to mając na uwadze sytuację naszego pracownika, ten obowiązek mielibyśmy jako ludzie. Wiedziałbyś o tym, gdybyś obserwował mój profil.